Mnóstwo atrakcji przygotowali organizatorzy niedzielnych obchodów Dnia Kobiet w Sandomierzu. Wydarzenie było wyjątkowe, bo połączone ze zbiórką pieniędzy na leczenie Aldony Świątek. Koncert charytatywny poprzedził marsz kijkarzy. Dochód z wydarzeń zostanie przeznaczony na immunologiczną terapię.
Do południa, jak zresztą co roku, Dzień Kobiet na sportowo, a po południu wyjątkowo, ponieważ koncertowo, charytatywnie również dla wyjątkowej kobiety Aldony Świątek z Wilczyc.
Rzeczywiście, święto pań było koncertowe, choć tak naprawdę dla wszystkich uczestników, zarówno artystów, jak i publiczności, organizatorów stoisk, zabawa była drugorzędna. Najważniejsza była kwesta na leczenie pani Aldony.
Cieszy fakt, że aż tak wiele osób poczuła się do tego, aby pomagać drugiej osobie. Oni są dzisiaj z nami i jestem pewien, że te środki finansowe uzbieramy, aby pani Aldona uzyskała drugie życie.
No, zbieramy pieniążki, żeby pomóc jej jak najbardziej, żeby, żeby mogła podjąć jakieś leczenie wspomagające. Leczenie miałoby się odbyć w Warszawie, byłaby to prawdopodobnie immunoterapia lub jakieś inne leczenie, które wyniesie, przyniesie najlepszy skutek po prostu w danym momencie. No, no i niestety to nie jest refundowane.
Chcieliśmy bardzo pomóc pani Aldonie, ponieważ jest mieszkańcą gminy Wilczyce. My wszyscy jesteśmy też z gminy Wilczyce. Chcieliśmy w ludziach obudzić dobre serca.
Każdy, do kogo organizatorzy się zwracali o pomoc, nie odmawiał jej.
Każdy traktuje nas z życzliwością i naszym skromnym zdaniem pomaga tak jak umie i na ile go stać.
Cała gmina Wilczyce włączyła się w zbiórkę, dlatego nie mogło zabraknąć wójta Wilczyc Roberta Palucha, który przekazał na licytację rower.
Staramy się, robimy wszystko, żeby, żeby tej młodej dziewczynie pomóc, żeby podejmować wszystkie akcje, które, które ułatwią zebranie tych pieniędzy. Ta kwota jest dosyć spora, bo około dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. Zbiera, robiliśmy już takie zbiórki w Urzędzie Gminy, były robione zbiórki w sołectwach, no jednak ta kwota jeszcze do zebrania jest dosyć spora. I teraz włączamy się w tę akcję, która tutaj jest organizowana. Zorganizowaliśmy i koła gospodyń wiejskich, i stowarzyszenia, które działają na terenie naszej gminy, no aby pomóc, aby zebrać te pieniądze, aby pomóc w leczeniu tej młodej dziewczynie, matce trójki dzieci.
Stoisko z rowerami treningowymi przygotowała szkółka z Wilczyc. Młodzi adepci kolarstwa zaprezentowali pokazowy trening.
Oferujemy vouchery, e, w, e, w, które mają na trening kolarski z grupą, grupą tutaj e, kolarzy e, po pięknych okolicach Doliny Opatówki. Dzisiaj mamy rowerki, trenażery, każdy może spróbować e, swoich sił, wrzucić parę złotych do puszki e, i pokazać, e, spróbować sił, czy to jest ciężko, czy jest łatwo.
Tuż po starostach Marcinie Piwniku i Pawle Niedźwiedziu na rowerowym trenażerze pedałował przewodniczący Rady Gminy Wilczyce Jan Roźmiej.
Chcę pomagać, pomagam innym, jestem z zawodu Kierowcą zawodowym, ale też w Straży Ochotniczej Straży Pożarnej. Także lubię pomagać ludziom, jeżdżę do różnych akcji. Jej mąż też jest strażakiem ratownikiem w naszej jednostce, w krajowym systemie i lubimy pomagać, przez to chcę bardzo jej pomóc.
Jednym z organizatorów wydarzenia był Zbigniew Wiercioch, który zrobił to z potrzeby serca i dbał, aby wszystko, co działo się na hali, było dopięte na ostatni guzik.
Chciałem pomóc. Pracy jest dużo, jak zawsze. Na bieżąco usuwamy jakieś usterki, które się pojawiają. No, różne są sytuacje, ale dajemy radę.
W sobotę tytuł Nadziei Sandomierza w kategorii społecznik odebrał Aleks Szczyrba, a w niedzielę bawił najmłodszych uczestników koncertu. Aleks powiedział, że tytuł zobowiązuje.
Zobowiązuje, dlatego tu jestem i dlatego dalej pracujemy. Myślę, że po prostu zwykłą przyzwoitością jest to, aby jakoś pomagać i cieszę się, że, że we współpracy i z władzami samorządowymi, e, mówię o powiecie e, naszym i, o, i z innymi stowarzyszeniami z naszego powiatu u, udaje się organizować takie wspaniałe wydarzenie, na którym są zbierane środki na, na wspieranie poszkodowanej osoby.
Niezawodne jak zwykle były koła gospodyń wiejskich. Panie oferowały pyszne ciasta i wyroby garmażeryjne.
My przygotowałyśmy dzisiaj e, ciasta, głównie na słodko, e, se, naleśniki z serem, gofry, galaretki. Cieszyły się dużym powodzeniem, ciasta i sok z buraka, który tutaj jeszcze chyba jest nie bardzo rozreklamowany, ale jest bardzo, bardzo pyszny. Oczywiście kawa i herbata.
Koło gospodyń wiejskich z Daromina wspólnie ze świetlicą środowiskową z Pielaszowa oferowały słodkości i wyroby rękodzielnicze.
Tak się składa, że dzieci pani Aldony są szkolnymi kolegami naszych wychowanków, dlatego nie mogło nas zabraknąć na tej imprezie.
Mamy, ręk, mamy rękodzieło, które razem z naszymi podopiecznymi wykonujemy. Są to takie filcowe ozdoby, ptaszki, różne poduszki.
W przerwie między występami artystycznymi odbywały się licytacje. Aukcje przeróżnych przedmiotów, usług były emocjonujące. Panie Teresa i Anna z Wilczyc wylicytowały odpowiednio pazurki i pizzę.
Warto pomagać, a skoro mogę pomóc sąsiadce, a przy okazji mój syn może z tego korzystać, to jak najbardziej.
W tym szczególnym dniu chciałabym przede wszystkim z całego serca wesprzeć Aldonę jako koleżankę, znajomą i mamę, ponieważ sama jestem mamą. Dużo dzisiaj tu przeznaczyłam na wsparcia z serca dla jej serca.
Na scenie w hali widowiskowo-sportowej przy Patkowskiego wystąpiły wokalistki Roxana Zimoląg, Natalia Jankowska, Marta Kołacz. Widownia oklaskiwała zespoły Grafit, Santar, Sandomir. Podobał się pokaz walk karate w wykonaniu zawodników Trójki Sandomierz. Sandomierskie Amazonki zachęcały do badań profilaktycznych. Gwiazdą wieczoru był Piotr Cugowski. Jerzy Strzeż, S T V Info.